W kwietniu masz walczyć z Sasunem Karapetyanem, ale ostatecznie chyba nie w Legionowie, tylko tydzień wcześniej macie boksować, tak?
Tak jest, wstępnie mamy boksować właśnie w Rzeszowie. Nie wiem, czemu tak się przełożyło, ale z tego, co trener mówił, to chcą zrobić mocną galę właśnie w Rzeszowie. Z tego ja tam będę walczył z Sasunem. Będzie chyba jeszcze Dawid walczył, także parę walk będzie dobrych i, i fajnie jak to wyjdzie wszystko.
Mhm. Jak się czujesz przed tą walką z Sasunem Karapetyanem? Bo to będzie taka twoja pierwsza, mocniejsza weryfikacja.
Czuję się bardzo dobrze, chyba już od trzech czy czterech tygodni jestem na sali. Budujemy siłę cały czas z Pawłem. Treningi specjalistyczne, zacząłem teraz robić troszkę techniki z Przemkiem tutaj w parach, także myślę, że będę gotowy i będę w dobrej formie.
Mhm. Widziałeś ostatnią walkę Sasuna z Krzysztofem Szotem?
Tak, widziałem. Gdzieś tam oglądałem też parę razy jakieś sparingi, wcześniejsze walki, bo już od dłuższego czasu było wiadomo, że prędzej czy później ta walka dojdzie do skutku. Także gdzieś tam obserwuję i, i się przygotowujemy na niego.
Mhm. Jak patrzysz na boks Sasuna, to robi on na tobie jakieś wrażenie duże?
No na pewno będzie to, tak jak mówisz, jedna z cięższych walk, jakie do, do tej pory miałem. No i zobaczymy, tak? W ringu jest zawsze inaczej, każdy z innym zawodnikiem się zawsze też inaczej boksuje, z każdym inaczej, także no czekamy, zobaczymy.
Mhm. Ale ty wychodząc do tej walki będziesz czuł się faworytem ty w tym pojedynku?
Wydaje mi się, że tak. Jestem pewny tego, że, że mogę wygrać to spokojnie, także na pewno z takim nastawieniem będę wychodził do ringu, że, że to ja jestem lepszy i ja wygram.
Mhm. A te przygotowania do tego pojedynku będą jakoś różnić się z racji tego, że no to wydaje się, że to będzie trochę poważniejsza walka niż, niż twoje dotychczasowe. No oczywiście nic, nic nie ujmując dotychczasowym przeciwnikom.
Czy będzie się różnić? Chyba nie, chyba jakoś dużo się nie będzie różnić. Do każdej walki trenujemy tak samo, staram się sto procent wkładać w treningi i, i myślę, że teraz będzie podobnie. Może sparring partnerów troszkę innych gdzieś tam sprowadzi trener, no zobaczymy.
Mhm. A wy generalnie z Sasunem poza ringiem znacie się? Czy nie macie kontaktu większego?
Nie, większego kontaktu nie mam, wiadomo, kojarzę go gdzieś tam chyba nawet, nie wiem czy nie z czasów amatorskich, gdzieś nie wiem czy się nie spotkaliśmy tam na sparingach, ale tak to nie, nie.
Mhm.
Wiem kto to jest, wiadomo, widzę go gdzieś tam na walkach, ale osobiście go nie znam.
Mhm. Ale tak generalnie to czujesz, że to jest walka, która w jakiś sposób może zadecydować o twojej bokserskiej przyszłości w razie niepowodzenia lub też w razie tam dużego sukcesu?
No na pewno tak jest, na pewno jest to taka walka, która jest mi potrzebna i która gdzieś później może mnie pociągnąć do przodu lub ewentualnie, choć nie zakładam takiego, takiego wyniku, żebym przegrał, no ale zobaczymy. Tak jak mówię, wszystko kurczę wyjdzie w ringu, ja jestem nastawiony bardzo dobrze i, i wniosę do ringu dobrą formę.